Za tysiąc pięćset polecam pracować, bo nie masz wyjścia, musisz utrzymać rodzinę.
No.
Ale jeśli jesteś zwykłym kawalerem, który skończył kurwa studia lub szkołę, nie pracuj stary za grosze, pamiętaj, bo jest przejebane. Ludzie mają miliony dziennie.
Bądź gwiazdą porno. Bądź gwiazdą porno.
Kurwa, lepiej w, lepiej w pornolach kurwa grać niż pracować normalnie.
Trzeba znać swoją wartość, prawda, Rafo?
Pornola grać i pracować normalnie.
Paczki jakieś
Lepiej.
No taka prawda jest.
dostałem, czytaj.
Spalona grudzia. Dobrze gadasz, ja pracuję osiem lat i odłożyłem na kompa na raty.
<laughs>
Nie ma co się śmiać! Nie ma co się śmiać! Daniel Magical, który streamuje na procesorze i pięć, karty graficznej Radeon R dziewięć dwieście siedemdziesiąt, wziął kredyt pięć tysięcy na komputer. I chłopak musi spłacać. Mimo że ma mamę jaką ma, rodzinę jaką ma, może jest patola, ale żyją jakoś. Trochę nie szanują młodszego brata. Zamiast kupować jedzenie do domu, kupują alkohol. To też jest zjebane. Ale w ludziom się już w wełbach popierdoliło od tego życia kurewskiego za małe pieniądze. Tak już jest.
O. Przejebane.
Każdy robi co może, kurwa, żeby tylko się odstresować i zapomnieć o problemach.
Czemu na tych słuchawkach?
Co?
Czemu na tych słuchawkach?
Ty na przykład pijesz Desperadowski.
Ja piję, kurwa, co piję, wiesz, ja piję, żeby zapomnieć.
A ty na którym piętrze mieszkasz?
Na ostatnim.
To chyba Magik Reload coś czuje. <laughs> Magika Reload.
Będzie magik, będzie magik. Podejrzewam, że będzie magik za dwa lata.
I can be, I can
Ale zanim skoczę z okna kiedyś, to powiem dla mamy, żeby się nie martwiła, bo niech zrobi to samo co ja, bo te życie nie ma sensu.
Skakać z okna.
Ja pierdolę.
Mama? Co? Mama? A, a co z siostrą?
Bo to jest kurwa uwolnienie się od problemu. Albo kurwa opierdolić bank, żeby nikt cię nie złapał,
Może jako psycholog zarobisz, co?
bo innej opcji nie ma.
Faktycznie on dobrze ludziom, ludziom doradza.
Strasznie, no chłopie, masz problemy, masz, ma, za, zarabiasz mało?
Opierdolić bank. To jest myśl, kurwa.
Idź opierdol bank, idź z okna.
Zarabiasz za mało?
No.
Szwajcarski, kurwa, tak opierdolić to by było super.
Ja pierwszy raz jak zacząłem tak trochę psychologować, to było podczas picia krupnika za ojcem, wódkę piliśmy. I on miał problemy z kobietą nową, którą poznał. Ona go doiła na kasę.
No, opowiadaj.
Ona go doiła na kasę.
A ty kasy nie
Dawała mu dupy, on jej dawał kasę tygodniowo, bo robił na budowie, dostawał tygodniówki osiemset złotych. I kopsał jej po sześćset, sobie zostawiał dwieście i te dwieście na maszyny wydawał.
Dlatego mówię, że trzeba go przepaść.
I zrozumiał po pewnym czasie, że jego życie nie ma sensu.
Rozstał się z tą kobietą, bo mu wytłumaczyłem, że go doi na kasę, bo szuka sponsora.
Halo?
I zrozumiał. I dziękował mi dwa tygodnie. Mimo że po pijaku, mimo że po pijaku nabiłem mu pizdę pod okiem, jak się biliśmy.
Wchodzę teraz, słuchaj.
Ale kurwa jest mi wdzięczny do tej pory.
Jak ja wchodzę właśnie na stronę tutaj, tak żyją synowie szefa ma- meksykańskiej mafii. Kałach pozłacany. Wszystko.
Zamkniesz tego psa, czy mam ci pomóc?
Rafonix?
Ja nie mam siły na tego psa.
Rafonix, ja mam pytanko.
To.
Halo, halo, czy mogę spytać o coś?
To.
Ja mam pytanko, za co siedziałeś w ośrodku?
W ośrodku siedziałem za to. Miałem czternaście lat. Chodziłem z ojcem na automaty do maszyn. Maszyny te hazardowe. Chodziłem do baru. On przywiózł z Niemczech z zagranicy trzydzieści tysięcy złotych.
Aha.
Po trzech miesiącach pracy tyle przywiózł. Bo jest hardkorowym budowlańcem, zna się na wszystkim, więc zarabiał. Przywiózł te pieniądze do Polski. Zaczął grać w automaty. Dzwonił do mnie, wpadaj młody, kupię ci kole, wpadaj do baru, pizza czeka. On grał na automatach, ja jadłem pizzę po dwie dziennie, piłem Coca-Coli ile chciałem. Paliłem rokety czterdziestki po piętnaście złotych w tamtych czasach. Żyłem jak król. On grał na maszynach, przepierdalał tysiące, wygrywał trochę i przepierdalał. Wkładał mi maszy- w maszynę po pięć dych, po dwieście złotych. Nauczyłem się grać w maszyny z nim. Zobaczyłem, jak łatwo jest czasami zarobić pieniądze, a czasami jest wpierdolić w dwie minuty wszystko, co posiadasz. Nauczyłem się trochę życia dzięki temu. Poznałem ludzi, kurwa, agresywnych w barach, którzy prują się do ciebie chuj wie o co.
Ale wpływowych ludzi, tak? Wpływowych ludzi.
No wpływowych ludzi, no, ale też byli tacy ludzie zgrywających kozaków, dresy po sześćdziesiąt, po sto kilo, ale zgrywali kurwa kozaków, a byli pizdami, nie?
Ale gitów też poznałem.
W rzeczywistości.
No, no.
Stary miał łańcuch na szyi złoty, za parę tysięcy w Niemczech se kupił. Wychodził z baru, mnie nie było. Najebali mu w pięciu, zajebali mu łańcuch, rozjebali mu brew, zszywali mu oko. I kasa się skończyła z tych Niemczech, te trzydzieści tysięcy. Przestał grać w maszyny.
Paskudna historia.
Poszedł do roboty na budowę w Polsce, zarabiał po dwa i pół, trzy tysiące. I
Ja mam ty. Sorry, mogę ci przerwać?
Daj mu gadać.
to
Bo ja też mam taką historię, bo ja też mam ekipę takich robotników, nie? Też robimy jakieś tam dziesiony. No ale twoja historia przy tym to jest naprawdę poważna sprawa. Ale wytrzymałeś to jakoś wszystko, to napięcie całe?
wytrzymałem, no. Byłem w ośrodku ogólnie za to, że ze starym grałem w automaty. Mamie się nie podobało, że nie ma mnie cały dzień w domu.
Więc zgłosiła sprawę, miałem kuratora za pobicie kolesia niby, którego nie pobiłem. Bo nie pobiłem typa, w gimnazjum, w pierwszej klasie. Adam Banasiuk się koleś nazywał. Miał zespół Downa. Mieszkał dwie klatki obok mnie. Więc jak miał Downa, uroił sobie w głowie, że go pobiłem. Powiedział to dla, jego, dla swojego ojca. Jego ojciec był prawnikiem. Więc mnie szybciutko udupił. Dostałem za to kuratora. Kurator dowiedział się, że chodzę z ojcem na maszyny i nie chodzę do szkoły. Przez to. Więc wpierdolili mnie do środka socjoterapii w Białymstoku. Pięć kilometrów od mojego miejsca zamieszkania. Posiedziałem tam pół roku. Miałem solówę z typem. Wygrałem solówę z typem. Typ był z Lublina. I typ, który dostał, wygrałem solówę, rozpruł się dla wychowawcy, że go pobiłem. Nie, że wygrałem solówę, że się biliśmy na pięści jak kurwa mężczyźni, tylko powiedział, że go po prostu pobiłem. Napadłem go i go pobiłem. Więc przyjebali mi stały kurwa pobyt w ośrodku wychowawczym. Na zawsze. Do osiemnastki. Zacząłem spierdalać z tego ośrodka po pół roku, bo było to pięć kilometrów od mojego miejsca zamieszkania. Wszedłem na autobus na setkę, jechałem na dworzec. Z dworca na dwudziestkę do domu, Leśna Dolina osiedle do mnie. I spierdalałem do ojca. I policja mnie ścigała, jak uciekałem. Chowałem się do ojca do szafy, zamykał na klucz. Jak policja pukała, czy jestem w domu. Chowałem się do szafy, siedziałem tam. Policja zobaczyła, że mnie nie ma, bo w szafie nie szperali. Ja byłem w szafie, oni chodzili. Pojechali w pizdu. Dalej siedziałem z ojcem i dalej chodziłem na automaty. Mimo że psy mnie szukały. Cały czas w kapturze chodziłem, żeby mnie nie rozpoznali. I zacząłem spierdalać. Z osiem ucieczek miałem i wychowawcą ośrodka głównym był ksiądz, właścicielem ksiądz. Ksiądz, który dawał w łapę ludziom i ruchał dziwki, kurwa. Wychowawczynię z ośrodka zapierdalał w bibliotece na kurwa w tym, w piwnicy, bo widziałem, jak ciął ją kurwa chujem w pizdę. Wszystko widziałem. Był kurwa taki przepłacony ksiądz, że udawał tylko księdza, dostał w łapę, dla niego hajs się liczył. Na mało latach robił forsę. Za te ucieczki od Białegostoku wywiózł mnie do ośrodka do Krakowa, siedemset kilometrów od domu. Zmienił się ośrodek. Z socjoterapii, gdzie nie było zamknięcia, można było uciec, do wychowawczego w zamknięciu. Pełne kraty w oknach, wszystko. I tam dopiero odżyłem. Mimo że była patologia, mimo że solówy z gościami mieliśmy codziennie, musiałem napierdalać się, żeby być kimś. Musiałem walić solówy, żeby mnie nie zgnoili. Cięłem tam typa po mordzie żyletką. Jednego, bo się rozjebał, że mu dresy ukradłem z najacza.
I kurwa powiem tak. W ośrodku wychowawczym jest lepiej niż w socjoterapii, bo tam są sztywne zasady. Nawet bąka nie mogłem puścić przy jedzeniu na stołówce, bo bym dostał w pizdę. Ogólnie było spoko. I kurwa nie żałowałem tego, że uciekałem z ośrodka zwykłego w Białymstoku. Jak mnie wywieźli do gorszego, to było lepiej, bo były zasady i była faza, waliło się typów w pizdę, waliło się solówy, szlugi się jarało kurwa w łazience, wychowawca wchodził, patrzyłeś przez dziurkę kurwa przez drzwi, była taka dziurka, wchodziłeś, paliłeś szluga w dziesięć osób w małej łazience, wychowawca wchodził, bombę